Wow.
Witajcie, kochani. Super. Nagrywanką. Super.
Jesteś pierwszym nagraniem z nową kartą.
Selfie Queen. Jakby co, to się nie drzyj, bo tam wiesz, ochrona może przyjść.
Ochrona może przyjść.
W sensie sanepid. I speak one J T S I P.
Miki Fita so Batesie.
Stópki.
Czy dzieci można przenieść w rękach? Można przenieść w rękach. Można kopać, można rzucać, schować w beczce.
The one that short. Nie, czekaj, musimy wymyśleć o czym. Gdzie to? Poczekaj. No.
Zadawajcie. Zadawajcie pytania na moim Instagramie. Nie, gówno prawda, w internecie znalazłyśmy.
Co wkurza cię, co niekoniecznie wkurza innych? Odpowiedzi. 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 O Jezu, a co to się stało?
Dobra, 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 dobra. Y, osoby pijące piwo <laughs> przed sklepem oraz mężczyźni chodzący bez koszulki po ulicach. Zostaw mojego paznokcia! Co mnie denerwuje tak szczerze?
Osoby pijące piwo przed sklepem.
Wszystko. Ej.
Ej! To też na vloga? A, rozumiem.